Dzisiaj moim i Państwa gościem jest, najkrócej rzecz ujmując, biegająca blogerka modowa Magdalena Nowak z Sułkowic. Cześć Magda.
Cześć.
Ja jeszcze dodam, że Magda oprócz tego, że prowadzi bloga modowego, aktywnie uczestniczy w różnych biegach ulicznych i maratonach, to jeszcze wychowuje dwójkę małych dzieci. Powiedz Magda, jak łączysz pasję, pracę i treningi?
No muszę się przyznać, że to nie jest łatwa sprawa, ale dzięki moim najbliższym mężowi, rodzicom bardzo mi w tym ułatwiają. Mogę wyjść wtedy na trening, a oni wtedy mi przypilnują dzieci. Tak to wygląda.
Twój blog modowy powstał stosunkowo niedawno, bo w lipcu dwa tysiące szesnastego roku. Powiedz, co skłoniło Cię do, do tego, żeby zająć się modą?
Taką bezpośrednią przyczyną było wygranie w konkursie w gazecie modowej.
Mhm.
Trzeba, e, za zadanie było stworzenie stylizacji na dany temat. E, zrobiłam zdjęcie, e, zgłosiłam się i zostałam wyróżniona i wygrałam. I to mnie tak skłoniło bezpośrednio do, e, do założenia bloga, żeby pokazać to, co mnie interesuje.
Czyli można powiedzieć, że tą modą interesujesz się od roku, czy, czy wcześniej to już się zaczęło?
Nie, nie, wcześniej, wcześniej. Jeszcze na studiach coś mnie w tym kierunku ciągnęło. Chciałam wziąć udział w kursie dla stylistki, ale niestety to, to się nie udało.
Mhm.
I dopiero już po porodzie, jak miałam wracać do pracy, stwierdziłam, że muszę jakoś <laughs> wyglądać, muszę coś zrobić z sobą. I zaczęłam przeglądać różne magazyny modowe, internet, zaczęłam obserwować różne blogerki modowe. I tak ta moja pasja powstała.
I tak przeglądając właśnie Twojego bloga, Twoje zdjęcia, większość Twoich stylizacji jest takich bardzo eleganckich, kobiecych, niektóre, tak powie, że tak powiem, żywcem wyciągniętych z lat dwudziestych, trzydziestych.
I tak
Powiedz, co Cię inspiruje do tego, do stylizacji?
inspirują mnie blogerki, nasze polskie blogerki.
Mhm.
Również obserwuję na Instagramie bardzo dużo osób z branży modowej i, i tam właśnie czerpię inspirację stamtąd.
A masz właśnie kontakt z jakimiś innymi blogerami?
Z blogerami mam, ale kontakt z blogerami z naszego Podbeskidzia.
Mhm.
Tworzymy grupę blogerzy z Podbeskidzia. No i właśnie z nimi mam kontakt. I to są właśnie blogerzy nie tylko modowi, ale z różnej, z innej branży też, z różnych dziedzin.
Z różnych dziedzin. Bo można powiedzieć, że ta blogosfera w Polsce w ostatnich latach bardzo się rozwinęła. I chciałam się zapytać, czy można na tym w jakiś sposób zarobić? Bo wiadomo, że blogerki, które są też celebrytkami, na przykład takie jak Ma Fashion, czy jakieś, czy jakieś inne znane blogerki, zarabiają na tym duże pieniądze, ale czy blogerki, które nie są celebrytkami, zarabiają na tym?
Mhm. No, w tym te, w tej dziedzinie nie jestem w stanie <laughs> nic powiedzieć, bo y, ja jak na razie, y, że tak powiem, nic nie zarobiłam.
Czyli hobbystycznie to tak. Mhm.
Hobbystycznie to jest cały czas. Y, no, trochę to kosztuje, że tak powiem.
Mhm.
Utrzymanie całego bloga trochę kosztuje.
Mhm. Właśnie. Dobrze, a powiedz mi, skąd miłość do biegania się u Ciebie wzięła?
To też się zrodziło po porodzie, gdy już miałam wracać do pracy. Chciałam właśnie jakoś wyglądać, wziąć się za siebie, mieć jakąś kondycję fizyczną. I wtedy stwierdziłam, że wyjdę na zewnątrz i najprostszą formą będzie bieganie. Oczywiście od razu nie przebiegnęłam dziesięć kilometrów, bo <laughs> nie byłabym w stanie, ale marszobiegi i tak może nie z dnia na dzień, bo nie codziennie mogłam wyjść na trening, ale z treningu na trening wydłużałam sobie dystans i moim pierwszym takim postanowieniem było przebiegnięcie dziesięciu kilometrów w biegu ulicznym i to był bieg nocny w Krakowie w dwa tysiące piętnastym roku. I, I właśnie udało mi się go przebiec, wtedy złamałam poniżej dziesięć, y, jednej godziny, przebiegnęłam te dziesięć kilometrów. I tak to się zaczęło, od tego biegu.
Mhm. A teraz masz jakieś najbliższe plany właśnie związane z, z jakimś maratonem, czy jak to wygląda?
Najbliższe plany to dziewiątego kwietnia mam y, półmaraton pod Krakowem, półmaraton lisiecki, a trzydziestego kwietnia maraton w Krakowie, czyli najdłuższy dystans.
Mhm. Teraz chciałabym poruszyć taki temat, który może poruszy, który zaciekawi naszą, naszych widzów, a mianowicie ekstremalna droga krzyżowa. Wiem, że weryfikowałaś z jedną z tras, bo ta ekstremalna droga krzyżowa wychodzi z Andrychowa siódmego kwietnia. Jest chyba dziewięć różnych tras. Ty poszłaś tą najtrudniejszą. Powiedz mi, jakie przeżycia wtedy?
Tak, od dawna chciałam wziąć udział, podjąć się tego wyzwania, żeby wyruszyć w E D K, ale niestety nie miałam takiej możliwości. Wiadomo, małe dzieci, karmienie piersią, nie byłam w stanie wyjść na całą noc.
Mhm.
Teraz nadała się taka okazja, że stwierdziłam, że już mogę wyjść. Mam też dobrą kondycję fizyczną z racji przygotowań do maratonu i chciałam podjąć się tego wyzwania. Jednak w tym terminie niestety nie będę mogła wyruszyć.
Czyli siódmego kwietnia.
Tak.
Mhm.
I mm, nadała się taka okazja razem z moim bratem, który jest twórcą y, trasy Świętego Stanisława, y, żeby zweryfikować trasę nocą.
Mhm.
Y, więc
Ta trasa idzie gdzie? Przez potrójną, z tego co wiem, tak?
tak, trasa wyrusza bez, pod kościoła Świętego Macieja, idzie do Porąbki, z Porąbki na górę Żar i potem na Po, Kocierz, potrójną, potrójną Kocierz i schodzimy do Rzyk, tak.
Dobrze. Mhm.
I potem z Rzyk przechodzimy przez Skornicę do Zagórnika i z Zagórnika już do Andrychowa.
Mm, Idąc tą ekstremalną drogą krzyżową, y, ym, tam się milczy, tak? Idzie się w nocy. Ym, raczej, y, czy nie wiem, są jakieś rozważania w, wtedy?
Tak, tak, mieliśmy ze sobą rozważania.
Mhm.
To nie były aktualne, bo każdy uczestnik E D K dostanie o, e, aktualne rozważania przygotowane na ten, e, na tą drogę. Myśmy mieli chyba z, bodajże z dwa tysiące czternastego roku rozważania ze sobą. I oczywiście przy każdej stacji chwila modlitwy, zadumy, czytaliśmy to rozważanie i potem mm, wyruszaliśmy dalej. Ja oczywiście musiałam iść jako pierwsza z kartką, z trasą, żeby weryfikować, czy dobrze jest opisana trasa.
Mhm.
Nie ukrywam, że nocą po całym dniu przychodzi zmęczenie dość szybko. W połowie drogi już naprawdę byłam zmęczona, bolały mnie plecy, obcierały mnie buty, więc naprawdę to jest wyzwanie.
Czyli kto może iść na ekstremalną drogę krzyżową?
Myślę, że każdy, który, który czuje się na siłach, jak najbardziej może iść na ekstremalną drogę krzyżową.
Mhm.
Jednak ekstremalna droga krzyżowa wymaga, wymaga przygotowania fizycznego.
Przygotowania
I, i takie trasy, które spełniają wymogi ekstremalnej drogi krzyżowej, mają minimum czterdzieści kilometrów lub y, ilość przewyższeń jest tam chyba powyżej tysiąca, tego dokładnie nie pamiętam, y, czyli naprawdę jest wymagająca fizycznie. Y, dla, dla, dla tej trasy pięćdziesięciokilometrowej, tej, którą przeszłam, jest naprawdę wymagająca i trudna i to jest dla osób, które naprawdę
są przygotowane fizycznie.
są przygotowane fizycznie.
No tak, ale jest dziewięć różnych tras, z tego co wiem, z Andrychowa, z Kęt wychodzi jedna trasa, także można to dostosować do swoich y, uwarunkowań takich sportowych.
Tak, można. Można, zwłaszcza że y, też jest kilka tras krótszych na wzór E D K. Mają od dwudziestu kilometrów chyba do dwudziestu ośmiu i to już są takie krótsze tle-, trasy. Myślę, że tych, dla tych osób, które nie czują się y, wystarczająco mocno fizycznie, myślę, że naprawdę będzie warto wybrać taką trasę.
Y, Kilka lat temu przeszłaś też szlakiem Camino de Santiago. Y, Dla tych, którzy nie wiedzą, jest to szlak do grobu świętego Jakuba, który znajduje się w Hiszpanii. Można wyruszyć z różnych miejsc y, na świecie.
Tak, nawet ze z własnego domu.
Dokładnie. I idzie się tam w samotności albo w małych, albo w bardzo małych grupach.
<laughs>
Ale ty szłaś sama, czy jak to wyglądało? I przez ile czasu szłaś?
Nie, nie. Ja szłam z kolegą, mhm. też z Andrychowa. Wyruszyliśmy z Saint-Jean, Saint-Jean-de-Port, czyli spod granicy francusko-hiszpańskiej.
Tam przez góry i potem dotarliśmy już do Hiszpanii, przez całą północną Hiszpanię właściwie, drogą francuską dokładnie, ponad około osiemset kilometrów, miesiąc drogi, dokładnie to był.
Mhm. Miesiąc drogi i jak to wygląda na przykład z noclegami? I jak to się, jak...
Po drodze w każdej miejscowości są specjalne refugia, czyli takie schroniska przygotowane dla pielgrzymów i, i, i tam właśnie korzystamy z tych noclegów.
A jakie przeżycia towarzyszą takiej pielgrzymce?
Oj, niesamowite. To jest pielgrzymka na całe życie i jak ktoś raz spróbuje, to na pewno tam kiedyś wróci. Yy, Ja doświadczyłam niesamowitej ciszy na tej trasie. Yy, Głęboko takie przeżycia duchowe, wewnętrzne.
Mhm. Dobrze, no a czy ta ekstremalna droga krzyżowa to jest, można powiedzieć, takie, em, takie małe Camino, tak?
Takie, takie małe kamienie. Tak, tak. Ja to właśnie tak ujęłam,
Mhm.
bo też na tej drodze krzyżowej doświadczyłam takiej niezwykłej ciszy. Właściwie można było powiedzieć, że cały świat spał w nocą, miasta były opustoszone, była ogromna cisza i my tylko wędrowaliśmy E D K, więc taka niezwykła cisza i można było się skupić i, i roz...
Skupić na sobie, na swoich przeżyciach.
tak, tak, na swoim życiu, na rozmowie z Panem Bogiem.
Mhm. Mhm. No dobrze, a powiedz nam, jakie są Twoje najbliższe plany? Bo biegowe to już wiemy, półmaraton.
Tak, półmaraton i maraton.
Yy, yy, tak. I z, z tego co wiem, to jesteś pielęgniarką. Czy zamierzasz wrócić do pracy?
Tak. Zamierzam, <laughs> zamierzam wrócić do pracy. Po moim urlopie, już właściwie urlop macierzyński mi się skończył i teraz jestem na urlopie wychowawczym, wypoczynkowym jeszcze i, i za chwilę wracam do pracy.
Mhm. Czyli można powiedzieć, że Magda jest przykładem na to, że można połączyć trening, pasję, pracę i wychowywanie dzieci. Gratuluję Ci tego, bo to naprawdę niemały wyczyn.
Dziękuję serdecznie.
Linka do bloga Magdy znajdziecie oczywiście w artykule na mamNewsa. Znajdziecie też tam stronę internetową z ekstremalną drogą krzyżową, gdzie możecie się na nią zapisać. A ja dziękuję Ci, Magda, za odwiedziny.
Ja również dziękuję. Dziękuję ślicznie.